Tegoroczne Bolesławieckie Święto Ceramiki żyje już we wspomnieniach. Wielu przechowuje je w swoich fotkach i filmikach, które zrobiła w tym czasie. Ale niektórzy te fotki zgłosili też na konkurs, który zorganizował Bolesławiecki Ośrodek Kultury.
Zgodnie z zapowiedziami w trakcie trzydziestego pierwszego Bolesławieckiego Święta Ceramiki uruchomiliśmy specjalny konkurs z firmą EcoBike, w którym do wygrania były dwa rowery elektryczne. Konkurs polegał na zrobieniu ciekawego zdjęcia, które by przedstawiało taką esencję Bolesławieckiego Święta Ceramiki. I trzeba przyznać, że liczba zgłoszeń przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. Mieliśmy ponad sześćdziesiąt wpisów, więc całkiem sporo zdjęć.
Fotografie oceniali jurorzy, czyli dwóch znanych bolesławieckich fotografów, Grzegorz Matoryn i Grzegorz Sidorowicz ze Stowarzyszenia Fotograficznego Kamera.
Rozstrzygnięcie padnie już trzeciego września. Na sali konferencyjnej Bolesławieckiego Ośrodka Kultury o godzinie siedemnastej ogłosimy zwycięzców i przekażemy rowery w ręce nowych właścicieli. Także serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy wzięli udział w tym konkursie, żeby zjawili się tutaj.
Spośród wszystkich fotografii przesłanych na konkurs wybranych zostanie też kilkanaście najciekawszych, które zostaną zaprezentowane w mediach społecznościowych Bolesławieckiego Ośrodka Kultury.